Los pingüinos me la van a mascar. Kawasaki, Kago, Crico y Stripper.
E! Kur...
Co to jest to czerwone na niebie?
Uważaj, błoto!
Księżyc.
Chodź!
Kurwa, Kandziu, nie, e!
Oni się utopił?
Kandziu, gdzie jesteś?
No. Ja pierwszy tak padłem, mówię uważaj, jak chodził.
Ej, bo ten zrzut coś nie przylatuje. O!
Mokry gówno zamówił.
Chłopak, to jak?
E, leci!
O!
Ta, nie przylatuje.
Kurde!
Gdzie ten ziut? Dawaj. <laughs> Kurwa, Luczek, wracaj tu! Tam jest mało paliwa! Chyba się rozjebał.
Dobra,
Czekaj, idę
Cholery.
pamiętajcie, że w tą stronę idziemy.
<laughs>
idę zobaczyć.
Mokry, gdzieś ty kurwa znowu poleciał.
Bo Lucka zgubiliśmy. Luczek, żyjesz?
Mokry kurwa wracaj. Mokry kurwa wracaj do statku, gdzieś ty poleciał, w drugą stronę to.
Zamknij pizdę, ty widzisz mnie?
No, zabierz tam.
Idioto, to wcześniej.
Gdzie?
Wjebałem się w pszczoły.
Uuuu. <laughs>
Wjebałem się w pszczoły, a w barze mam krytyczny stan zdrowia.
O kurwa. A!
Dobra, odskocz. Nie wiem, bo to brzmi, jakby miał wybuchnąć.
Tak mi tak się wydawało. On chyba wybucha. O kurwa! Ty!
Dobra, pierdolę. Gdzie jesteście?
Coś wybuchło?
Nie wiem.
Um.
<laughs> Ja pierdolę.
Kto to nie żyje?
Tak to na to taki.
A!
Halo, halo, mobilki, mokry się wyjebał.
Ja pierdolę. O kurwa.
Wszystko
Czemu, czemu on, czemu on mnie zaczął atakować?
Wojtek? Odbiór?
Bo Kondziu ich wkurwił.
No mokry się dawno wyjechał.
Z czarnego?
Tak, pojawił się w powietrzu, po czym
Tak, one się boją światła.
Aha.
Coś ty im zrobił, Kądziu.
Świeciłem w oczy.
Poświeć tu do przodu.
O! O! Uciekaj, kurwa! Jakieś bydlo wyskoczyło! Ty, co to było?
Ale on jest przyjazny.
A pierdolę.
On cię nie zaatakuje, dopóki się na niego patrzysz, idioto.
Co? Pająk! Kurwa, pająk jebany gigantyczny jest w tym pokoju! Spierdalam na statek.
E, zmiana, zmiana planów, potrzebujemy tylko jednego klucza.
Nie, kurwa. Spierdalaj. Wypuśćcie mnie stąd. No.
Potrzebujemy jeszcze trochę złomu, kurwa, bo nas...
Jak ci się gra zbagowała?
O kurwa. Ty, ty słyszysz?
Halo.
Słyszysz mnie? Halo.
No?
Napierdalam ciągle łapą, jak, jak gestapo bujam łapą, rozumiesz, kurwa? Aaaa!
Skolopendra.
O! Zabij to! Zabij to, kurwa! Zdejmij to ze mnie!
Dobrze.
Wjebało mi itemy, a nie.
Kurwa.
Paweł, pierdol się.
Boże. No.
Pistolet jakiś. Weź strzel.
O kurwa!
O, kurwo jebana. Zostaw mnie.
Sorry.
Kurwa, zostaw to.
Chłopaki.
Aż tak to słychać?
Dobra, to kto zostaje?
No ja już siedzę.
Dobra.
Chłopaki.
Lucek został.
Chłopaki, ja wiem, jak ta broń działa. Albo co? To oddaj to do pierdzenia. <laughs>
Czekaj, zaraz ci powiem, który teleporter jest tym gitem.
Oddaj, kurwo, pierdzącą maszynkę albo kupię kibel.
To zaraz, zaraz, czekaj.
Liczę do pięciu i kupuję, kurwa, bez kitu toilet. Pięć, cztery, trzy.
No to, no to wyjść z kompa, to oddam.
A, bo to w storage'u jest.
Tak. Storage, wpisujesz tam nazwę i masz.
I gdzie to jest niby?
Tam gdzie było.
Koniu to skitrał, imbecyl. Lucyfer, odbiór. Lucek, masz piętnaście sekund, aby się odezwać, w innym przypadku, kurwa, ja się tepnę. Kądziu, jesteś blisko Lucka, z tego co widzę. On żyje? Halo. Halo. Lu- Lucek żyje? Halo. Kurwa, odezwiesz się jeden z drugim?
Chłopaki, jest pizda, psy tutaj łażą. Meldujcie się, bo jest przypał jak chuj. Kądziu, uważaj. Tu...
Mokry, tepaj, tepaj ludzka, tepaj ludzka. Umarł od pszczół. Psy się pojawiły. Informuj Wojtka.
Wojtas, idioto. Kądziu, uważaj, przed tobą jest pies.
Tak, otwórz drzwi. Otwórz drzwi, proszę cię.
Kurwa, Kądziu, ty kretynie jebany!
Kurwa jebana, zamknął drzwi. Latujemy. Wojtek, ty odpowiada? Pokaż Wojtka.
<laughs>
Dobra, tepaj, tepaj, kurwa, tepaj.
On się... On się też wypierdolił.
Ja pierdolę.
Nic nie zdobyliśmy praktycznie.
Mi się wszystko, kurwa, na czerwono świeci, czaisz to? Jestem tak ujebany prawie.
Czyli Wojtas też się wyjebał. <laughs> Jeden i drugi. Co?
Masz piętnaście sekund albo cię wytepam.
Siema. Mokry, wiesz, to jest śmieszne.
Co?
Ty kurwa mówisz, a co ty Wojtas na piździe nic nie robisz?
<laughs>
A ja kurwa już nie żyję od dłuższego czasu.
Co cię zajebało?
Co ci ujebało?
Słuchajcie tak, niech będzie, nie? Że od, nie? Tu jest wieżyczka, nie?
No.
No.
Niech będzie, że to była wieżyczka, nie? Ja sobie robiłem tak. Siu, hu, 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 dętka.
<laughs>
Widzę, widzę. Tutaj macie po e, lewej.
Ej, jest robal, stój, jest robal!
Jest robal. Za wami też jest.
Naprzeciw.
O! Kurwa! Palcie wroty! Ty, wjebałem się... Gdzie jestem? Pomocy, pomocy! Wojtek, mów do mnie.
Ludzka ratowałem. E, tutaj mokry jesteś bezpieczny akurat.
Powiedz mi, gdzie...
Tam gdzie... Mop?
Do wyjścia mnie prowadź.
E, tutaj naprzód. Nie tu.
Jest przy wyjściu was.
Robak, robak jest za tobą.
O! Gdzie jest wyjście, kurwa?
Lewo, lewo, prawo i naprzód. Nie.
O, ratuj mnie, ratuj mnie, kurwa, ratuj! <laughs> Po chuju nawigujesz, kurwa.
Możliwe.
Dobra, Paweł, szybka kurwa akcja. Ty je bejtuj, ja zapierdalam ul. Mały jest git, mamy ul.
Wiesz, to nie jest git.
Paweł się wyjebał. Kurwa, chłopie, po mnie, jak chuj, zaraz mnie upierdoli.
Nie, nie, on cofnął się, cofnął się, a co to było?
Ćma jakaś pierdolona, ogromna, bydle jebany, nie wiem.
Ale cofnął się, cofnął się, więc możesz iść.
Karnuch jebany. Będę, jaka jest ode mnie?
Po lewej stronie mokry jest.
Kurwa.
Jestem zamknięty w pułapce, kurwa, zrób coś!
Ślepe.
Naprzód, naprzód jak pójdziesz, to wyjdzie.
Znaczy...
Mokry?
Co? Żyję.
O kurwa, idzie coś.
Tepaj! Tepaj, kurwa, tepaj! Nie, nie tepaj.
Nie, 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 bo mokry, jak ty pójdziesz do przodu, w lewo, tam jest potwór jakiś, nie wiem co, mała kropka.
Kurwa. To się, to się wyjebałem w takim razie. Wojtek? Wojtas.
Już czekaj, bo obok mnie coś biega.
No kurwa, co ty nie...
Eee, naprzód.
Jak po lewo jest chuj.
O tutaj, no.
Ty!
Jak pójdziesz naprzód, w prawo.
O, kurwa, co to kurwa
Mokry.
Co to jest?
jest? Żyję jeszcze, ale chyba niedługo.
Mokry.
A co to jest?
Ja się muszę na to patrzeć, mam przejebane.
A, Springtrap.
No, co?
Mo ja sobie mogę przypomnieć nasze.
Wojtek, co mam teraz kurwa zrobić? Wojtek?
Coś się ryczy obok mnie.
<laughs> Chłopie, mam przejebane, jestem otoczony z lewej i prawej strony.
Kurwa, mi pszczoły chcą wrócić do tego.
<laughs> Co mam robić?
Kurwa, kurwa!
Ty masz w końcu czap.
Kurwa, pszczoły mnie napierdalają.
Wojtek. Panowie, nie mówcie, się Wojtek wyjebał. Podsumowując, Kądziu się wypierdolił jak pierdolony noob. Pawełka zabiły pszczoły.
Nie.
Wojtek wypierdolił się chyba zaraz od pszczół, bo coś da ryja. Zostałem ja, sam, uwięziony z lewej i prawej przez potwory.
Pytanie, kto chce się wrócić?
Po co?
M dziewięć Y dziewięć drzwi.
Idę. Y dziewięć, dobra. I ping pisze, ta?
Tak. A.
O kurwa. Ginę, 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 ginę!
Zaraz, mo zaraz mokry drzwi otworzy,
Tutaj zostało.
<laughs> Ta, mokry się wyjebał.
patrzcie. No to zaraz mokry otworzy.
Ciekawe, kiedy się zorientuję, się wyjebałem.
On to widzi w ogóle te drzwi.
A, o kurwa, Kondziu!
<laughs>
Kondziu, pomóż! Ja pierdolę, Kondziu, zbieraj sobie itemy. Kurwa mać! Kurwa mać, Kondziu, zbieraj sobie itemy, bo kurwa się wyjebał. Pomóż! Nie jestem.
Co tam właśnie?
Pszczoły?
Mnie ujebałem pszczoły, ale widziałem u Lucka na połowie, jak się ten, jak, jak ty idziesz trochę te, tego, tej larwy i zaraz cię upierdoli. I się przełączyłem, aby to widzieć. I tylko słyszę, kurwa, Kondziu, pomóż! <laughs> Konrad, kieruj mnie do wyjścia, o chuj.
Ty już chyba jesteś na zewnątrz. Wojtek, ciebie goni.
Jebać cię ty kurwo!
<laughs>
To tam jeżeli wychodzimy z metalowymi itemami, to czy musimy być ostrożni, bo piorun nas pierdoli.
Paweł, jak ty idziesz z metalem.
Wiem, przeczytałem przed chwilą.
Ej, panowie, gdzie wy idziecie, jak to tutaj?
Patrzcie teraz, jak się wypierdoli.
Co tam?
Nic tu nie ma?
O dziwo nie.
O kurwa! Nie mogę się z tym zjebem spiąć! <laughs>
Kurwa.
Co to?
Mina. <laughs>
E, tutaj dziewczynka może się zrespić.
Aha. Kądziu, rób hałas.
Drzwi zaraz padną.
Rób hałas.
Drzwi...
Odejdź od... Jestem spawaczem i jedy, jedyne co wiem, to że rurę musi jebać.
O, wejście jest przed nami.
Gdzie to walkie-talkie?
Tak, wejście jest przed nami zawsze. Po lewej stronie będzie, spadnie ten drop pod.
To już pies tu jest?
Nie, będzie, ale po lewej stronie.
Pies tu jest.
Ja się przeżywam.
Ja pierdolę.
Hmm.
Są tu dwa ule. Kurwa, lądujemy na nie. A! Ej, atakują mnie. A już nie.
Mokry nie żyje.
Ty, co tu tak biega?
Zio mama. <laughs>
Co tu tak?
To żart.
Patera.
Ała, w ręce mi to wybuchło. O, butelki są na dole.
O kurwa, wieżyczka! No i chuj.
Tutaj nic nie widzę. Ty, nie wiem, czy mi się wydaje, ale tutaj chyba są dwa Forest Guardiany, bo słyszę dwa tupnięcia co chwilę. Za tobą coś jest.
O!
Spierdalaj, spierdalaj!
Już po kądziu.
Co kurwa, chcesz się bić?
Innej zaraz chodzi, kurwa.
Chcesz się bić? Kurwa.
Mokry, wróć Wojtuś.
He? Co? Eee.
Nice.
Em, weź wystartuj.
Elegancko.
Dobra.
Pożera mnie. Zostań i morda w chuj. Ja idę po ich ciała i po item. Mokry jest blisko ci. Patrz, gdzie kądzia wyjebało. Otwieraj.
Co za kurwy jebane z tych, tych zjebów, kurwa, hałasują, nie wiem po chuj na co. I kurwa siedział, żeby pies zajebał. Nigdzie nie idę.
Nie? Wszystko i tak dalej.
Tak, tak, tak.
Masz mokry ksenofobię?
Wpi...
Nie.
Przejęzyczyłem się, pomyliłem, kurwa, pojęcia.
Spokojnie, mam nagrywki, będę szoty. <laughs>